Hej wszyscy, witajcie po raz kolejny w Dark Souls dwa. E, tak jak widzicie, dotarłem do miejsca, o którym mówiłem wcześniej, czyli do tego pałacu, który też potrzebuje pieczęci króla. No. I ciekawe, co będzie mnie czekać za tą bramą. E, co ja miałem wcześniej? A to. Hmm. Warownia Aldi. Dobra. Widzę je dusze. I chyba przeciwników też. Dusza nieznanego żołnierza, skamieniała skóra, smocza kość. No właśnie akurat mi brakowało do tego, żeby upgrade'ować sobie tą tarczę do kolejnego poziomu, bo teraz władowałem ją na poziom trzeci. Co to jest? Małp? Małpy? Gobliny? O, jeszcze ten. Petryfikację robią. Ogromny miecz czarnego rycerza. Naprawdę? Dwa już mam takie. Zapomniałem zostawić, że przedmioty. Hehehe. Ale tak jak widzicie, no tarcza strażnika tronu jest już na poziomie trzecim. Więc ten. Nęcąca czaszka. Skrzynia z wiadomością, więc no przed tobą wróg. E, to chciałem. Jop. Ja już byłem święcie przekonany, że mnie chwycił czy coś. A nie. E, kostur zachodzącego słońca, maska ciemności. Hmm, tam coś jeszcze jest. Kostur zachodzącego słońca. No wiem, że ten... No, taki ratuje, rotujący ba bajer. I maska ciemności, ta? O! Dosłownie. Ale! Aha, to są te nieżywe. No dobra. Zatruty nóż do rzucania dziesięć razy. Ognisko. Huh.
Dobra, co tu jest? Smutek. Aj. No i przywróciłem wszystkich przeciwników. Brawo ja. No cudnie. Nie chciałem tego robić, ale oczywiście... Uch! Mach mieczem to jest to. Chciałem przeczytać drugą wiadomość, a nadal... Co tu jest? Przed tobą smutek, smutek, no ale gdzie tu ten smutek, kurde? A! Się wystraszyłem. Tutaj nic. No to jeszcze zerknę drugą stronę. Czy nie ma czegoś tutaj ukrytego? Przy ścianie. Tam jest, tam nie jest. A, tu jest. Płomyk. Tutaj coś jest. Klejnoty życia. Ludzie robią wpisy po tym, jak wjecha, jak wbili się we W T. O, tu jest coś. Zioło brzasku, tam na dole nic nie ma. O! Astery... Co? Astariel... A wygląda jak... Jak Lucky Till. Czemu ja nie trafiam? Dobra, przeciwnik został wypędzony, jest gitara, no ale... Kukła człowieczeństwa, tutaj jest ten... Kobieta i mężczyzna. A, w sensie, że wóz się buja, to od razu, że ten... Yy... Przed tobą olbrzym. Olbrzymi trup. Kolejny wóz. O fuck!
Um... Nope. Okej. Nie wiem, czy to było zamierzane. Niknąca dusza. Są schody do góry, jest wejście na dole. Coś tu cały czas... Tak jakiś dźwięk wydaje dziwny. Facet. Spróbuj pusty.
Please, just stay. No, please, don't come near me. Nothing good will come of it.
Dobra. Skoro nie chcesz, to nie. Większość wiary chce promocji i tak dalej, a ten tutaj tak... Znaków od groma, co to biega? Tu jest przełącznik. Dopóki się nie dowiem do czego, to nawet nie chcę próbować. No... No wielki smok, no nie, nie. A raczej to, co z niego zostało. Zaczęło mnie tu atakować, więc... Hmm. Czy jest sens w ogóle cokolwiek rusz? Szlak? Naprawdę? Jak go przywrócę do życia, to skubaniec mnie zaatakuje, znając życie, więc... Yy... Jakby to był inny przeciwnik, to ta. Ale on? To nie. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest dookoła. O, tarczę tego. Lustrzanego. Czekaj. Of course. Jak są tarcze lustrzanego, to też muszą być cienie. Nie ma to tamto. Czy muszę uważać, żeby z któregoś... Proszę. Nie można. Ja, tylko że po prostu...
Jak ty machasz tym mieczem tej? To jest złe miejsce. Eee, rytualna obrączka północy i coś tam jeszcze. <clears throat> Zamyśliłem się. A! Ten sam koleś, co przy pierwszym. Dobra. Eee, co to był ten rytualny? Nie, one też tu są. Nie, ja nie chcę. Eee, rytualny. O, rytualna obrączka północy. Rytualna północy, jeden z tajemnych skarbów odnalezionych w Aldi. Zwiększa liczbę użyć zaklęcia kosztem życia. Za skromnie wyglądającą obrączką posiada potężna magiczna moc, by ob-, e, wyobrazić sobie, jak niewypowiedzianie strasznym czyno, czynów dopuścił się, by, e, czynów dopuszczano się, by ją stworzyć. Wystarczy przywołać wspomnienie, wspomnienia o losie mieszkańców Aldi. Hmm. Mało mi to mówi, no ale to jest Dark Souls. Nie spodziewaj się wykładów. Wolałem się obrócić. Wielka magiczna bariera. Bariery. Tworzyć można. Kurde, zwiedzanie. To miejsce jest... Hmm. Nie powiem. Takie trochę... Powiem szczerze, że prawdopodobnie działy się tutaj złe rzeczy. Bardzo, bardzo złe rzeczy. Pełno tutaj wiszących klatek. Gigantyczny ten. Znowu. M.
Szkarłatna woda. Gigantyczny. Jak? Ja ich kurde nienawidzę. Kolejna skrzynia. Tutaj normalnie to aż mam pewność, że czasami któreś to będzie. A jednak nie. Żar ascezy. Hmm. To miejsce mi tak śmierdzi, kurde, złem. Wręcz aż normalnie cuchnie złem. Słowo cuchnie tutaj ma niesamowicie wielkie znaczenie. Smok, którego trzeba pociągnąć za język. O, diabli. Czy można tu jakoś włączyć światło? Takie pytanie za sto punktów. Ciemno tu jak w... A można. I nastała światłość. Haj! Buty akolity smoka. Kto to, kto to jest akolita i czemu smoka? Buty. Ten. Buty akolity smoka. Buty noszone przez akolitów z Aldi. Kurde, przez te cienie to mam kurde schizy, że czasami ktoś stoi za mną. Eee, ten. Eee, doznany ze swych dociekliwych eksperymentów Aldi ścię, e, ściągnęły najtań, e, najtęższe umysły, by stworzyć rozmaite nowe rytuały, ale plotki sugerują, że pomysł, które wtedy powstały, niekoniecznie były dzieła, e, dziełem ich własnych myśli. Co?
Które wtedy propozycje niekoniecznie były dziełem ich własnych myśli. Te praktyczne buty pozwalają zaprojekt, e, zaprojektowane. E. Te praktyczne buty zostały zaprojektowane tak, aby akolita nie poślizgnął się na rozlanej krwi. Yy. Evil. No dobra. Ja kontynuować będziemy w kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia właśnie wtedy. Bye.